Witam Was wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek. Zrobimy sobie dzisiaj prezentację takiego projektu od dewelopera. Niesamowite mieszkania, niesamowite rzeczy do robienia przeróżnistych sportów. Koszykówka, siatkówka, baseny, cudy nie wida. Robiliśmy sobie już kiedyś takie filmy z dziewczynami od dewelopera. Dzisiaj zrobimy sobie dla odmiany z panem. I, ale tutaj też są ładne dziewczyny. Na więcej zapraszam po czołówce.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Hola Pedro, ¿qué tal?
Bien, Tomás, un gusto saludarte, bienvenido.
Un gusto es mío. ¿Qué podemos decir sobre este proyecto? Acá tenemos cinco torres, una en construcción y después viene una más, dos más.
Dos más vienen después, sí. Nosotros eh, estamos eh, acá en Altamira Surubí en el desarrollo de mayor demanda hoy en día en apartamentos. Es un desarrollo único en Altamira. Eh, en Asunción no existe algo parecido, son cuatro hectáreas y nosotros estamos muy complacidos de este desarrollo.
Ok. Yo tengo una buena memoria, pero muy corta. Voy a traducir. Mamy tutaj ponad cztery hektary powierzchni, pięć budynków, jeden się buduje i jeszcze dwa dojdą, czyli razem będzie osiem. Co tutaj wszystko jest? Zobaczymy. Zróbmy sobie cięcie w tym miejscu, w tym filmie, dlatego że jest strasznie zły głos. Wiatr wali w mikrofon i nic nie słychać. A gdzieś kiedyś przeczytałem, że sztuka filmowa to jest improwizacja. Także zrobimy sobie dzisiaj trochę improwizacji, dlatego że nie mogę dograć jeszcze raz to, co ma ten zły dźwięk z Pedro, bo Pedro jest chory. Próbowałem się z nim umówić kilka razy, niestety nic nie wyszło. Jestem teraz w Rio, wrócę we wtorek, w środę z powrotem do Asuncion. I jeżeli chodzi o te mieszkania, to najtańsze się zaczyna od czterdziestu sześciu met-, od czterdziestu sześciu tysięcy dolarów. E, takie mieszkanie typu studio. I dajcie mi chwilkę odsapnąć. E, w, we wtorek, w środę będę znowu, w następnym tygodniu, we wtorek, w środę będę znowu w Asuncion. To jeżeli by były osoby zainteresowane takim mniejszym czy większym mieszkaniem, wszystko możemy ogarnąć, ale jestem na takim dłuższym weekendzie w Rio i w następnym tygodniu zrobimy sobie też, e, odcinek o Rio. Zapraszam do oglądania w następnym tygodniu.
Wejdziemy sobie teraz na takie przykładowe mieszkanie w Altamira. Mieszkanie jest dużo lepiej wyposażone niż te moje. Szafki, półki, wszystko jest z górniejszych półek. Kuchnia jest tak wyposażona z takimi szafkami. Piecyk do gotowania, piekarnik z dobrej firmy Lifetech, zlew, <clears throat> salon w mieszkaniu pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Tylko jako przykład. Oczywiście tutaj tych mebli nie ma. Mamy tylko klimatyzację, kuchnię z tym stolikiem i oczywiście też balkon. Zobaczmy sobie, jak wygląda sypialnia. Co tutaj mamy w takiej przykładowej sypialni? Oczywiście łóżko to jest dekoracja. Mamy klimatyzację. Mamy tutaj szafę, czy powiedzmy jakiś taki, ym, taką garderobę. Czyli mieszkanie jest wyposażone w klimatyzację, w garderobę. Ściany są oczywiście pomalowane, światło jest gotowe, system antypożarowy. Łazienka jest w ten sposób wykończona, że mamy prysznic. Tutaj akurat w tej wersji, czy te umowy, które oni mają, nie ma tej ścianki dzielnej pomiędzy um, prysznicem a łazienką. Oczywiście kibelek, taka szafka granitowa, płytka, lustro. I tutaj też, jeżeli zwrócimy uwagę na te wszystkie meble, na klamki, na drzwi, wszystko takie bardzo mocno solidne i lepszej jakości niż u mnie. Tutaj mamy w przejściu między salonem a łazienką takie miejsce do prania ze zlewem dodatkowym i boiler. Zobaczmy sobie jeszcze takie mieszkanie z dwoma sypialniami. Tak samo jest wyposażone, czyli kuchnia, Szafki, <clears throat> przygotowane już miejsce na pralkę, zlew taki z pralni, boiler, tutaj deko większy, duży salon, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Oczywiście klimatyzacja, podłoga zrobiona, duży balkon. Na balkon nie będziemy wychodzili, bo lekko dmucha i będzie kupę hałasu. <clears throat> Zobaczmy sobie główną sypialnię, wyposażoną w szafę. Dostajemy mieszkanie od razu z szafą. Łóżka, telewizora nie ma, to jest tylko dekoracja. I tutaj mamy łazienkę, tak zwaną ensuite, czyli taką, do której wchodzimy od razu z sypialni. Wyposażoną oczywiście w lustro, płytę granitową, zlew i oczywiście kibelek. Zobaczmy sobie drugi, drugą łazienkę, taką wspólną. Tutaj, co mi się bardzo podoba, to jest też yy, okno w łazience. Później szafka z lustrem, zlew, deko mniejszy, kibelek i przechodzimy do mniejszej sypialni. I ona jest wyposażona i oddana od dewelopera z takimi szafkami. Klimatyzacja i ściany pomalowane. Jeszcze raz wspomnę o tym, o dobrym wykończeniu. Wszystkie szafki w kuchni, wszystkie drzwi, klamki, wszystko dużo droższe, bardziej solidniej wykonane niż u mnie. Nawet zobaczmy sobie ym, zawiasy w tych szafkach, takie naprawdę bardzo solidne. Ja czegoś takiego nie mam. Wejdźmy sobie do takiego mieszkania typu studio, czyli wszystko w jednym pomieszczeniu. Sypialnia, kuchnia i taki pokój dzienny wyposażone w ten sposób, że mamy szafę, mamy taki stolik, szafki, piekarnik, kuchenkę, zlew, okap.
Przechodząc do łazienki, mamy tutaj też przygotowanie do pralki. Oczywiście ciepłą wodę, zlew, łazienka z lustrem, prysznic i tutaj w tych standardowych mieszkaniach oddawanych, jakie są, też nie ma tej ścianki dzielnej, dzielnej do yy, między i tutaj też nie ma tej ścianki dzielnej pomiędzy prysznicem a łazienką. Oczywiście kibelek, zlew i szafka z lustrem. Też oczywiście tutaj też bardzo dobre klamki, bardzo dobre drzwi, ale wejdźmy sobie na balkon, bo to jest takie miejsce z tej strony, gdzie widać cały ten kompleks, który jest przeogromny. Mamy tutaj baseny, taki mały sklepik, przeogromną siłownię, do której wejdziemy później, parkingi z zadaszeniem, plac do gry w tenisa, koszykówka, siatkówka i miejsce do robienia gryla i tego będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć albo nawet i siedem. Duży plac zabaw. I tutaj za rogiem też jest coś, co pokażę Wam. Taki plac zabaw dla psów. Niesamowity kompleks. I tutaj powstaną jeszcze dwa budynki. Jeden już jest w połowie gotowy, jeżeli chodzi o strukturę. Tutaj mamy coś wyjątkowego, czegoś takiego nigdzie na świecie nie widziałem. To jest plac zabaw w tym całym kompleksie. Plac zabaw dla psów. Jak się na to wszystko popatrzysz, to aż się chce być psem. No odjazd kompletny. Odjazd kompletny. Siatkówka. Taki uniwersalny placyk do gry w koszykówkę i siatkówkę. Tutaj mamy jeszcze jeden taki plac do gry w tenisa. Plac zabaw dla dzieci.
Miejsce do robienia gryla, czyli tak zwane quincho. I tych miejsc jest tutaj pięć czy sześć, bo co by nie było, tych mieszkań jest kilka. Robimy sobie rezerwację na takie quincho. I tutaj jest taka reguła, że płacimy pięćdziesiąt tysięcy gurani, czyli jakieś dwadzieścia pięć, niecałe dwadzieścia pięć złotych i nie musimy tego sprzątać. Tutaj są łazienki, przeogromny plac zabaw. Tak jak to wszystko tutaj wygląda. Tutaj mamy basen. Nie będziemy tam na ten basen wchodzić, bo tam ludzie się kąpią. Wejdziemy sobie też na chwilkę na, do siłowni, która jest nieogromna, ale przeogromna. Tutaj mamy takie podstawowe rzeczy w sklepiku osiedlowym. Niestety nie mogę tam wejść do środka, dlatego że muzyka gra i będzie problem z YouTube'em. Czyli pokażę Wam takie podstawowe rzeczy, tutaj takie podstawowe rzeczy spożywcze w sklepiku. Co są. Tutaj mamy też jeszcze coś takiego jak y, taką salę spotkań. Na przykład jeżeli mamy jakąś imprezę, urodziny czy coś takiego, to też możemy wejść, możemy zrobić sobie rezerwację tego. Nie ma z tym żadnego problemu. I tutaj w tym kompleksie mamy dwie takie sale imprezowe bez grylu, plus te gryle.
I na sam koniec jeszcze raz widzimy się w następnym odcinku, w następnym filmie, albo w Paragwaju, albo na YouTubie, a może nawet i w Rio. Pozdrawiam.
Esos tus ojitos me han embelesado. Esa tu mirada, mama, te han hipnotizado. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Que siga la cumbia para bailar con Elsa. Que siga la cumbia para bailar con Elsa. Que siga la cumbia.